Dzisiaj to dziewiąta edycja, kiedy uczniowie szkół podstawowych biją rekord w resuscytacji. Do tej pory brało udział w tej akcji ponad siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy. W tym roku do tej akcji, która zacznie się o godzinie dwunastej, zgłosiło się tysiąc trzysta dwadzieścia różnych instytucji, szkół, bibliotek yy, i zgłoszono około sto pięćdziesiąt tysięcy yy, osób. To bardzo dużo. Jak ważna jest resuscytacja, powiedzą Wam, przeprowadzą Was przez tą akcję nasi dzisiejsi goście, których zaprosiłam specjalnie dla Was, żebyście zobaczyli, jak profesjonalnie udziela się e, pierwszą pomoc, jak przeprowadza się resuscytację.
Więc bardzo pokrótce przypomnimy, jak podejść, co zrobić w trakcie takiej sytuacji niebezpiecznej dla zdrowia i życia drugiej osoby. Osoby, która w tym momencie prawdopodobnie nie oddycha. W pierwszej kolejności musimy zadbać o bezpieczeństwo nasze, własne. Czyli rozglądamy się, tak jak to teraz Marta robi, patrzymy, jest bezpiecznie. Teraz będziemy próbowali nawiązać kontakt z taką osobą. Najpierw z odległości będziemy pytali, halo, co się stało, czy pan, pani mnie słyszy? I nie zobaczymy żadnej reakcji, łapiemy za ramiona i potrząsamy. Stanowczo, ale bez przesady, żeby nie na przykład nie machać jego głową, nie żeby nie uderzał o, po, po podłoże. Jeżeli tutaj nie udziela nam żadnej odpowiedzi, możemy założyć, że jest to osoba nieprzytomna i w tym momencie powinniśmy się rozejrzeć i zobaczyć, czy jest dookoła nas ktoś, kto może zadzwonić po pomoc specjalistów. W pierwszej kolejności będziemy sprawdzać oddech. Podchodzimy do osoby poszkodowanej, odchylamy głowę mm, poszkodowanego do tyłu, przykładamy policzek i ucho nad usto, usta i nos osoby poszkodowanej i przez dziesięć sekund. Jeżeli nie usłyszeliśmy tych dwóch oddechów, e, przechodzimy do ucisku klatki piersiowej. Układamy ręce w jednej trzeciej dolnej mostka osoby poszkodowanej, czyli mniej więcej na środku klatki piersiowej. Jeżeli nie decydujemy się na zmianę, bo sekwencja udzielania pierwszej pomocy to jest trzydzieści ucisków i dwa wdechy ratunkowe. Jeżeli nie decydujemy się na wdechy, a możemy od tego odstąpić, to cały czas, cały czas yy, będziemy wykonywać bez przerwy uciski klatki piersiowej.